Cześć, nazywam się Tomasz Szultka i prowadzę kanał Lekcje Propan Guru, na którym dzielę się swoją wiedzą o LPG. Dziś porozmawiamy o tym, na jakie koszty musisz się przygotować, użytkując instalację zbiornikową LPG na własność. Szukając informacji o instalacjach gazowych, natkniesz się zapewne na dwie opcje: dzierżawy zbiornika i wykupu na własność. Ci, którzy będą próbowali wcisnąć Ci dzierżawę, będą obrzydzali zakup zbiornika na własność strasznymi kosztami utrzymania zbiornika i równie strasznym kontaktem z UDT. A jaka jest prawda? Ile zapłacisz za utrzymanie swojego zbiornika na przestrzeni 12 lat? 300, 1000 czy 10 tysięcy złotych. Wytłumaczę na przykładzie zbiornika podziemnego, czyli tego, który jest tą droższą wersją. Mimo że koszt zbiornika podziemnego jest wyższy od naziemnego, osobiście uważam, że jest to lepsza opcja. Sam taki użytkuję i gdyby ponownie miał wybrać, zdecydowałbym się na niego po raz drugi. Zacznijmy od tego, jak wygląda proces użytkowania zbiornika w UDT, czyli Urzędzie Dozoru Technicznego. Czekają Cię dwa przyjazdy inspektora Urzędu Dozoru Technicznego. Pierwszy podczas montażu przed zasypaniem zbiornika. Zbiornik musi być do tego badania przykotwiony do płyty. Inspektor podczas tego spotkania sprawdza jakość powłoki zbiornika i czy nie została ona naruszona przy transporcie i montażu. Drugą rzeczą, jaką sprawdza, jest to, czy zbiornik stoi w miejscu, w którym został zaprojektowany. Podczas tej wizyty będziesz musiał pokazać inspektorowi mapę z wrysowanym zbiornikiem i pieczątką specjalisty do spraw przeciwpożarowych. Inspektor zweryfikuje też, czy zbiornik nie znajduje się zbyt blisko studzienek, szamp, linii wysokiego napięcia i innych obiektów określonych przepisami. Sprawnie przeprowadzona wizyta trwa około 20 minut, a na jej koszty składają się kilometry, które pokonał inspektor oraz robocza godzina jego pracy. W moim przypadku taka inspekcja ostatnio kosztowała 365 zł, ale należałoby się przygotować na koszty do 400 zł. Kolejny koszt to druga wizyta inspektora po zasypaniu i napełnieniu zbiornika gazem. Podczas niej inspektor sprawdza, czy zbiornik został wykonany zgodnie z projektem, ale skupia się przede wszystkim na szczelności zbiornika. Sprawdzi wszystkie połączenia oraz zawory na zbiorniku i to tyle. Tu zapłacisz drugi raz tą samą stawkę, co przy pierwszym odbiorze. Pamiętaj, że do tego badania zbiornik musi być napełniony gazem. Co 3 lata należy wezwać inspektora w celu wykonania rewizji zewnętrznej. Jest to identyczne badanie jak to odbiorowe. Inspektor sprawdza stan techniczny zbiornika i czy w okolicy zbiornika nie powstała infrastruktura, która naruszałaby warunki eksploatacji. Nowe studzienki, stawy, paleniska czy składy drewna lub innych materiałów palnych, które są niedozwolone. Po 9 latach do wymiany lub odstrzelenia jest zawór bezpieczeństwa. Jeżeli zdecydujesz się na odstrzelenie zaworu w obecności inspektora, to musisz wezwać specjalistyczną firmę, która to zrobi. Ta usługa może kosztować około 1200 zł plus koszty inspektora. Ten kanał działa na pełnym gazie dzięki Romgaz, ekspertowi w dziedzinie paliw i instalacji gazowych dla domu i przemysłu.
W Romgaz, który jest partnerem tego odcinka, robimy to w nieco inny i lepszy dla Ciebie sposób. Przyjeżdżamy i wymieniamy zawór na taki, który posiada aktualne świadectwo nastawy i zabieramy Twój stary zawór. Taka usługa standardowo kosztuje 300 zł i 400 zł za zawór. Ale dla klientów, którzy budowali zbiornik razem z nami i są z naszymi klientami w zakresie dostaw gazu, wymianę przeprowadzamy gratis. Ale to nie koniec tego, jak dbamy o naszych klientów. Na stronie romgaz.com.pl znajdziesz informacje o naszej ofercie. Skontaktuj się i opowiedz, czego potrzebujesz, a my powiemy Ci, co możemy dla Ciebie zrobić. Wracając jednak do naszych obliczeń, teraz największy jednorazowy koszt w przypadku eksploatacji zbiornika, czyli rewizja wewnętrzna i próba ciśnieniowa. Jeżeli nie zamontowałeś ochrony katodowej, to po 6 latach musisz wykonać rewizję wewnętrzną zbiornika. Jeżeli masz ochronę katodową, to rewizję wewnętrzną wykonasz przy okazji próby ciśnieniowej dopiero po 12 latach eksploatacji. W obu przypadkach przygotuj się na koszt 3000 zł za rewizję oraz 800 zł za usługę inspektora. W przypadku zbiornika naziemnego zamiast rewizji wewnętrznej możesz wykonać badanie zastępcze. Bardzo upraszczając, inspektor dokonuje badania powłoki zbiornika przy pomocy specjalnego miernika grubości ścianki w odpowiedniej ilości miejsc. I już, możesz się cieszyć legalizacją na kolejne 12 lat. A klikając lajka i suba możesz się cieszyć cotygodniową dawką wiedzy i powiadomieniami o nowych materiałach, które ukazują się na tym kanale co piątek o 5. No ja też się ucieszę. Jak więc widzisz, koszty utrzymania zbiornika nie są wcale takie wysokie. Opłat jest niewiele i rozkładają się one na wiele lat użytkowania. Z całą pewnością nie przewyższają kosztów, jakie poniósłbyś się, decydując się na dzierżawę zbiornika. Na ten temat nagrałem osobny odcinek. Obejrzyj go koniecznie, żeby nie dać się władować na minę. Podziel się w komentarzu, z jakimi informacjami spotkałeś się dotychczas w tym temacie. Chętnie obalę towarzyszące im mity. Tymczasem ja już się żegnam. To wszystko na dzisiaj. Cześć!